Cześć, dzisiaj będziemy grać w Stumbla. Weź trochę ścisz. Boże, nie w...
Ściszam na maksa, nienawidzę tej muzyki.
A ja muszę dla widzów trochę muzykę. Dobra, dzisiaj będę grała z moim przyjacielem.
A i czemu ja nie mam tego arbuza do kupienia? To jest arbuz?
Nie wiem.
Napiszcie w komentarzach, czy to jest arbuz.
Dobra, kto się do kogo łączy? Dobra, jaki masz kod?
Nie, ty do mnie.
No mówię, jaki masz kod.
No, ale mi się przypadkowo włączyło do kupienia.
Dobra, Boże.
No. Czekaj, ja dopiero postać wybieram.
Jezus, to ja też chcę.
Co? Rubik Cubit? Kajorajo? No w sumie ja mam Kajorajo.
Weź kimkolwiek już bądź.
Maja! No to zakładam Firefish, nie. Zakładam kropelkę.
Patrzcie.
O Jezu, ale mam lagi.
Ja nie jestem kidem. Ja
Nie, u mnie to pokaż, bo ja
jestem królem internetu, będę królem sztuki walki.
Co? Maja, to nie idzie tak? Patrz. Ja nie jestem kidem. Ja jestem królem internetu będę.
Weź jak widzowie cię nie widzą, oni tylko u mnie widzą grę. Dobra.
Wiem, ale mam kropelkę. Łzetą.
Dobra, łącz się do mnie.
No to daj mi zaproszenie. Janks.
Okej.
Czekaj, muszę... A jaki ty masz serwer? O.
Zagramy.
Standardowo masz?
No?
A to nie gramy w Block Dasha?
Nie.
No.
Potem dasz niestandardowo, bo
Możesz na razie wyciszyć mikrofon widzą, bo chcę coś mamie powiedzieć?
nie mogę wyciszyć.
Dobra. To potem powiem.
Okej, będziemy już... Mama mi się jest. Ej, a jest taka nowa mapa, której ja nie mogłam przejść.
Let's go!
Boże, nienawidzę tej mapy.
<laughs>
A ten... <laughs>
Bo lubię tę mapę.
O, super, że ją lubisz po prostu, nie?
Ale ty jej nienawidzisz.
Masz rację. Nienawidzę jej. Z całego serca jej nienawidzę.
Piu, piu. O Jezus Maria. Co ja zrobiłem?
Z całego serca nienawidzę tej mapy.
A ja jestem pierwszy.
No serio.
A jednak nie pierwszy.
Ha, i dobrze. Sorry, niedobrze. Wow! Ej, widzieliście widzowie tą akcję?
A widzicie to, że jestem pierwszy?
A widzicie to, że mnie to nie obchodzi?
A widzicie, że ja jestem ostatni?
<laughs> Super.
Co? Te kosmiczne rzeczy wybijają daleko.
Nie, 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 nie. Jakby co to nie do ciebie.
O Jezu.
Jakby co to nie do ciebie, ja po prostu ten.
A jesteś przede mną.
I dobrze.
Mama kupiła traktora. Szczy. Mama kupiła traktora. Szczy. Widziałam, co chcesz zrobić.
<laughs>
A ty się śmiejesz jak jakiś szalony, Boże. Co za chłop.
Jestem.
Wow!
Przechodzisz.
Nie przechodzę.
Uwielbiam tą grę. O, widzę, jesteś tutaj.
A ja nie. Ja jej nienawidzę.
Co ty robisz? Ale cię wałek wywalił.
Ty jesteś wałek! Cicho bądź.
Ale cię wywalił.
Ty jesteś wałek.
Skocz, bo zaraz się wywalę. A chociaż będziesz mnie oglądać, jak przegrasz?
Tak. Przecież widzowie tego chcą na bank.
Uhuhuhu. Nie, nie.
Kurde. Wcześniej zrobiłam taką akcję. Dobra, będziemy oglądać Filipa.
Jakieś dziwne akcje. Zapomniałem, masz lat <laughs> 17.
On mi daje drinka i chce ze mną robić jakieś dziwne akcje. A ile ty masz lat? Hehe, 17.
17. Nie, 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 nie.
Kocham tą mapę.
Dawaj na hydrant.
Oglądamy tego Ninusia.
Oła.
<laughs> Super.
Dobra, chcę mieć szansę. A macie! Oj.
Jesteś kropelką, ja w to zawsze wygrywam. Jesteś kropelką, a za tobą są słońca. Ludzie, wy go widzicie?
Oj. Oj. Bo to jest taktyka Abry. Bo tutaj mi... Co? Ale widziałeś, jak to mnie wybiło w kosmos?
Widziałam.
Ej, ale fajnie. Ej, fajnie to było.
No, łącz się.
Mogłem jeszcze to uratować, ale nie uratowałem.
Bo jesteś nubem.
Wygrałem z tobą chyba z 5 razy.
Raz ja stąd wygrałam.
Raz, z porównaniem do 5.
Ale się wtedy wstydziłeś przyznać i mówiłeś, a ja ci dałem forów.
Ja z Dominiką przegrałem, nie? Musiałem w jej wślizg robić, a wiesz co kliknąłem? Serduszko. I ją sam wypchnąłem na metę. Let's go! Lubię tą mapę, bo jest podobna do County w tej mapie. O chłopie.
A ja kocham tą mapę raz mojej koleżance ją przeszłam na jedną osobę. Ale czasem mi nie, i ona coś nie idzie, wiecie? Ludzie, please, nie śmiejcie się ze mnie. Ja w to.
Ludzie, tu jest cały... Tu nie grają boty tak jak z nami wcześniej. Tu gra cały serwer. Gramy i nagrywamy. Jezu, nie chcę odpadać.
Dobra, po tym... Dobra, Filip za chwilę będzie musiał iść umyć zęby, bo rano nie umył. <laughs>
A Ej, jak dojdziesz do mety, to zobaczysz, gdzie ja jestem.
Nie no, a patrz, jak blisko byłam!
Nieszczęście, ale będziesz mnie oglądać?
Tak.
Jak będzie Bloodbath, to po mnie.
Widzowie, a widzieliście?
Speed around.
Ja bym doszła. O, lubię tą mapę.
Widzisz? Jezu, ile mam pingu! Patrz! Pa, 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 pa! Nic mi nie rusza.
Ale u mnie już ruszyliście dawno.
A u mnie nic mi nie rusza. U mnie jest jeden i mam... Start dopiero mam. Halo. Dobra, ja wychodzę z tej gry. Nienawidzę tej gry. Stumble Guys nie polecam.
No też średnio zagrałam w to, bo on w to chciał. Filipa, nasz Roblox?
Mama nie potrafi się zalogować.
Huh.
Pomożesz?
Serio. Dobra, to idź umyj te zęby, a ja będę... A ja widzą, coś nagram fajnego. W Roblox.
No weź mi się zaloguj.
To nie jest takie łatwe.
Ale zrób mi na chłopcze jakieś fajne imię, proszę cię. Aktualizuję się.
Okej, czekamy, aż mu się załaduje, a my w tym czasie zagramy w jakieś... Dobra. Mega dawno... W ogóle mega mi się spodobało Kitty Tower. Więc wiecie. Więc sobie zagramy w jedno. Dobra. Popcat. Taki cat. Czy pomalowany cat? Czy jakieś inne katy? Dobra, wiecie co? Chyba idę nie do Popcata, tylko do tego tu. Bo to jest pomalowany cat. I love you. Śliczny, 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 śliczny. O Boże. Mama kupiła traktora. Trzy. Mama kupiła traktora. Trzy. Patrzcie, tutaj jest Popcat. Ale cute! Ej, muszę robić screena. Ej, śliczny jest ten kot. Boże, no i mnie zacięło. Widzicie, jak to jest. I idziemy. Wow. Śliczny kot. Śliczny kot. I śliczny kot. Hop, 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 hop. I teraz śliczny kot. Śliczny, śliczny, śliczny. Mega śliczny, mega śliczny. Wszystkie są mega śliczne. Ej, coś mnie zacięło. Dobra, już.
Hop, hop, hop. Teraz karma dla kotka. O kurde. To jest mega fajne. I teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mamy teraz takie koty. Hop, hop. O kurczę, ale spadliśmy. Wchodź, Filip.
Zrobiłaś mi tego Robloxa?
Nie, bo czekałam, aż się zainstaluje.
Nie zainstalował się?
Chyba ta.
Dobra, to powiedz, co mam robić.
Musisz na bank wprowadzić rok urodzenia twojej mamy.
Ale patrz.
Chłopak. Teraz tutaj niech twoja mama ci tutaj przeczyta. Patrz, bo to jest dziewczyna, to chłopak. No i tutaj musisz przeczytać, no i różne rzeczy wpisać. Moja siostra by ci to załatwiła.
Birthday, urodziny.
No.
January, February, March, April, April 2014.
Ale musisz tam, nie, bo oni tutaj przynajmniej 18 lat musisz. Nie wiem,
A ja zrobiłem na swoim koncie i co?
ale wtedy nie możesz jakby mieć Robloxa.
Mogę. Mi dziadek zrobił. Dobra, teraz co mam kliknąć?
Pokaż.
Ja mam konto swojego dziadka.
No i teraz następny. Hop, hop, hop. Może ja w ogóle Filipowi pomagam zainstalować tego.
Nie da do mamy. Mama, pomóż mi zainstalować tego birthday.
Okej, jesteśmy na takich koteczkach. Dobra, wyjdę z tego obby, po prostu kiedy indziej w nie zagramy. No to może zagrajmy w takie coś, to jest mega fajne. O, no i mnie ktoś od razu złapał, widzicie?
Mama musi maile wpisać, nie maile. I oczywiście nie chce mi tego zrobić.
Dobra, ja teraz nagrywam.
Jak zwykle.
No spoko, jest fajna.
Co?
Ale jest fajna.
Czekaj. O kurde, co mnie znowu tak... Ej, coś sobie widzowie nie umiemy w tym poradzić, nie?
A co tu trzeba zrobić?
Zbierać ananasy, a ciebie tutaj takie coś goni, no i ciebie tutaj łapie, no i wtedy ciebie jakby to zabija.
Zabiję.
Ale to nie jest dramatyczne, spoko. Widzowie, będę cicho, a wy... Po prostu mega was lubię. Ania Mur, Ania Mur.
Ja tam sobie pooglądam YouTube'a.
Ty, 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 Ania Mur, Ania Mur. Weź ciut ten, ścisz Filip, okej? Okej, mamy 9.
Морковку кушать любите?
O, uciekamy mu. Hop, hop. Oj, sorry, że taka cisza zapadła. Zagapiłam. Jak teraz umrę, to kończę teraz ten filmik.
I am coming back.
Chcesz, żeby było napisane jak ty... Chcesz, żeby było na filmiku, jak ty śpiewasz, Filip?
Nie.
No właśnie. Więc nie śpiewaj. Okej, nawet nieźle nam idzie. 17 ananasów na raz. Znaczy 15, no bo tamte dwa no to miałam, bo się ten... Na pewno polecam grę, fajna jest. Umieram. Nara. No i na dzisiaj kończymy.